Dzień dobry, co to za transparent? Mogę zobaczyć? Oj, z drugiej strony. Super, proszę opowiedzieć, kim jest Marcin?
Synem.
Syn, długo biega?
Pierwszy jego bieg taki poważny, tak.
Pierwszy jego bieg. A skąd taki pomysł na bieg?
Bo bardzo lubi sport.
Super. A mama w tym roku tylko kibicuje?
Tylko kibicuję.
A kiedy weźmie udział w biegu?
Ja chodzę z kijkami.
Super, czyli rozumiem, że brała pani udział dzisiaj w wyścigu Nordic Walking.
Nie, nie brałam.
Jeszcze nie. Czyli co, do zobaczenia za rok?
Oczywiście.
Wszystkiego dobrego w takim razie dla pani, no i sukcesów Marcinowi.
Bardzo dziękuję.
Pozdrawiam.